Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek Sadów i Polemik. Zazwyczaj robiliśmy to albo w lokalu, albo zapraszałem Waldemara do takiego prawdziwego, realnego życia, do sadu. Dzisiaj przenosimy się do jego Matrixa. Odwiedzimy Waldemara w jego laboratorium. Zapraszam. Cześć Waldemar.
Witam serdecznie. Cóż za miła niespodzianka.
Powiedz kolego, co ty psujesz w tym swoim laboratorium?
No, próbujemy coś uruchomić, coś otworzyć. To jest jeden z roztworów, który będziemy stosowali jako standard do chromatografii, ale to o tym pewnie...
To się da wypić?
Tego się nie da wypić, <laughs> może nie będziemy.
Zabierasz mi od razu, a może to jest jakaś przyszłość.
To na pewno jest przyszłość, ale nie dla ciebie, <laughs> tylko dla sprzętu.
<laughs> Słuchaj Waldemar, temat jest taki, aktualny, bieżący. Nie każdego roku, ale w tym roku akurat nam się znowu to powtarza. Mamy przedwczesne osypywanie się jabłek. W tej chwili najpierw chyba jako jedna z pierwszych odmian Gloster posypała się i to już miesiąc temu. W tej chwili dosyć mocno zaczyna się sypać odmiana Ligol. Bardzo się boimy, że w tym roku może się posypać też Szampion i boję się też o Jonagoldy, ponieważ są przerośnięte, mają mało nasion i chyba jakby tak trochę przedwcześnie dojrzewały. No i mamy na to w programie ochrony roślin praktycznie dwa rozwiązania. Jednym z nich to jest substancja, którą znamy od bardzo dawna, kwas alfa-naftylooctowy, czy może ty go jakoś inaczej tam bardziej nowocześnie nazwiesz.
Zostańmy przy 1 NAA,
I jest to substancja, którą na wiosnę po kwitnieniu używamy do przerzedzania zawiązków, czyli pomaga to osypywanie się jakichś zawiązków, tak?
zwłaszcza tych słabych.
Zwłaszcza słabych. Natomiast w okresie jesiennym, przed zbiorami, ta sama substancja i praktycznie w tych samych stężeniach jest stosowana do podtrzymywania owoców, zapobiegania ich przedwczesnemu osypywaniu. Czy ty potrafiłbyś tak krótko w 2 minuty powiedzieć, dlaczego to inaczej na wiosnę działa, inaczej na jesieni?
Znamy się już troszeczkę, więc pewnie wiesz, że krótko nie potrafię <laughs> tłumaczyć czegokolwiek. Ale faktycznie to jest bardzo interesujący problem, interesujące zagadnienie z punktu widzenia działania substancji takich jak regulatory wzrostu. NAA jest przecież syntetyczną auksyną.
Jest hormonem roślinnym, który wpływa na cały szereg różnego rodzaju procesów. Mogą to być procesy związane albo z taką odpowiedzią krótkotrwałą, albo długotrwałą. Natomiast najbardziej interesujące z punktu widzenia właśnie tych procesów, o których mówiłeś, czyli albo osypywanie się zawiązków wczesną wiosną, tuż po zawiązaniu, po zapłodnieniu kwiatów, albo utrzymaniem owoców na etapie właśnie późnego lata czy wczesnej jesieni. Ta syntetyczna auksyna może działać w ten sposób, o którym mówisz, ponieważ mamy do czynienia z dwoma różnymi zdarzeniami. Mamy różne rodzaje tkanek, mamy różne organy, mamy kwiaty, młodą tkankę,
No, mamy młodą tkankę albo już dojrzewającą.
młode rozwijające się zawiązki owoców, albo już w pełni ukształtowane owoce, w których mamy, sam to zauważyłeś, zbyt małą ilość nasion. Tak? Nie w pełni dochodziło do zapłodnienia, w związku z tym tych nasion jest relatywnie mało.
No tak, ale
To może powodować także, że te nasiona będą zbyt mało wysyłały sygnałów dla czynników takich jak hormony, bądź też zbyt mało będą inicjowały biosyntezy tych hormonów. W tym można upatrywać tego efektu przeciwstawnego działania. Inna sprawa, że auksyny, generalnie rzecz biorąc, możemy powiedzieć, że są to
przepraszam, znaczy chcesz powiedzieć, że gdyby tych nasion było dużo,
efekt działania NAA wcale nie musiałby być taki, o którym mówisz, czyli podtrzymywanie nasion na roślinie.
no dobrze, ale wiesz co, problem wydaje się być bardzo skomplikowany, bo to osypywanie nie zawsze następuje.
Dodanie NAA,
Za często jest tak, że mówimy, o, są to warunki sprzyjające, będzie to przedwczesne osypywanie się jabłek, a ono nie następuje. Natomiast nie spodziewamy się czasem, że będzie przedwczesne osypywanie się jabłek. No i w sobotę zaczynają pojedyncze jabłka spadać, a w poniedziałek już jest dywan pod drzewem.
tak, tutaj mamy do czynienia z pewną synchronizacją też zjawisk fizjologicznych, ale wydaje się, że ten dodatek NAA, o którym mówisz, przecież to są dawki stosunkowo nieduże, takie same czy porównywalne z tymi, które stosowane są wczesną wiosną i powodują tak drastyczne efekty w postaci odpadania młodych zawiązków, prawda?
No tak.
Tutaj czegoś takiego nie widzimy. Generalnie można przyjąć, że auksyny, te naturalnie występujące, stymulują rozwój komórek, stymulują podziały komórkowe, wzrost komórek i można powiedzieć, że one są raczej nastawione na pozytywną regulację wzrostu. Natomiast
To dlaczego wiosną zrzucają?
To też jest bardzo <laughs> ciekawy aspekt, ale to raczej wydaje mi się, że jest związane z tą dominacją poszczególnych partii kwiatów, czy też
Czyli chcesz powiedzieć, że tak wzmacniają tego największego, najsilniejszego owocka, który jest w kwiatostanie, że te pozostałe zostaną ogłodzone i zrzucone.
ten w kwiecie, tak. Tak, wydawać by się mogło, że to troszeczkę podobne jest do takiej dominacji wierzchołkowej, jaką obserwujemy w łodydze. Dopóki mamy ten pąk główny, to wszystkie pąki boczne są zahamowane, ich rozwój jest zahamowany. Jeśli obetniemy ten pąk wierzchołkowy, stężenie tych auksyn, które są na samej górze, maleje i zaczynają rozwijać się pąki boczne.
To dopiero...
Być może tutaj jest podobnego rodzaju korelacja, nie taka sama oczywiście, ale podobnego rodzaju, taka, która determinuje, że najwięcej substancji pokarmowych trafia do tego głównego zawiązka, natomiast te pozostałe są troszeczkę, tak jak sam zauważyłeś, ogłodzone. Jeżeli mamy trochę więcej auksyn, ta zlewnia robi się bardziej chłonna, ten NAA, który podajemy, bardziej stymuluje, bardziej przyciąga jeszcze substancje pokarmowe, to powoduje, że coraz bardziej głodne, coraz słabsze są zawiązki boczne.
Mhm.
I to może powodować efekt osypywania się właśnie tych słabych zawiązków na wiosnę. Natomiast późnym latem czy też jesienią już takiej sytuacji nie mamy, prawda? Tutaj mamy wykształconą tkankę, która musi być wypełniana jak największą ilością materiałów zapasowych. Jeżeli podamy auksynę, której jest stosunkowo mało, bo nie wytworzone zostały nasiona, tak? A one będą przecież głównym determinującym ilość auksyn w owocach źródłem, to te dodatkowe auksyny podane będą stymulowały transport tych substancji pokarmowych, które muszą wypełnić jeszcze nam będące na roślinie owoc.
A może to jest tak, że to dodatkowa dawka tych auksyn po prostu utrzymuje tylko te główne, najważniejsze ciągi transportowe składników pokarmowych i wody i przez to są ograniczone pozostałe. I na wiosnę te słabsze zawiązki się osypują, bo centralny ciągnie, a na jesieni wszystko i tak idzie już w owoc, bo tej konkurencji nie ma.
Tak, jesienią zostają tylko te na drzewie owoce, które się utrzymały po wiośnie, tak? Po tych wczesnych etapach.
Czyli na wiosnę byłby efekt, my mówimy przerzedzania, czyli zrzucania, ale tak naprawdę te auksyny powodują silniejsze podtrzymanie tych centralnych.
Tak, raczej tak. Kosztem tych słabszych, tak? I wtedy te słabsze oczywiście są eliminowane, odpadają.
Czyli to nie jest sprzeczność, że ten sam hormon inaczej działa na wiosnę, na jesieni, tylko inne są po prostu efekty, które my widzimy.
Różny mamy rodzaj tkanek, różny mamy rodzaj organów, w związku z tym ten hormon może działać troszeczkę inaczej. Tutaj oczywiście tych kwestii, które powinniśmy poruszyć, jest dużo więcej, bo na przykład auksyny odpowiedzialne są także za utrzymywanie i właściwy rozwój warstw odcinających, na przykład w liściach. Być może także do podobnych sytuacji dochodzi przy ich nadmiarze w przypadku owoców. Co więcej, auksyny bardzo efektywnie stymulują rozwój wiązek przewodzących. Więc tam, gdzie mamy auksyny, tam mamy dobrze wykształcone wiązki przewodzące.
No właśnie.
Jeżeli te auksyny będą obecne na etapie wczesnego zawiązka albo jeszcze kwiatów, to oczywiście najwięcej wiązek przewodzących będzie wytwarzanych i największe, najlepiej funkcjonujące będą wykształcane tam, gdzie mamy kwiat królewski.
Centralny, tak jest.
Centralny.
Najsilniejszy.
Najsilniejszy, to on musi być najlepiej odżywiony, musi do niego docierać jak najwięcej substancji pokarmowych, substancji mineralnych, jak najwięcej wody. Natomiast jesienią oczywiście te tkanki już są rozwinięte, ale także ich funkcjonowanie może poprawiać dodatek auksyny, których jest stosunkowo niedużo, relatywnie niedużo, ponieważ nie wykształciły się do końca tak, jak powinny nasiona w tych owocach.
Nie wiem, czy to jest dobrze wytłumaczone.
To tylko hipotezy, ale wydaje mi się, że mają one uzasadnienie także naukowe.
To są hipotezy. No to dobra, to żeby nie przeciągać, skoro nie chcesz tym poczęstować, to chodź na kawę.
Tym na pewno nie, na kawę <laughs> chętnie pójdę. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.